Z Parku Książąt witamy tutaj dwóch głównych aktorów dzisiejszego widowiska, pana Lapopin Papopon z prawej strony i jego osobistego tłumacza. Mamy nadzieję, że tylko tłumacza.
Bonjour madame, je ne sais pas si le veut savoir, je m'appelle Mathieu Chaya, comme ça va?
Prosimy o podsumowanie krótkie meczu dzisiejszego, prawda, panie Lapon Pon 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 Pon. Jak to było jak to wyglądało i prosimy pana tłumacza o tłumaczenie.
Oui, je que le français, le Mazur, si complet se voit offensif, offensif, si complet offensif, Podgrodzie defensive.
Głód Podegrodzie.
Podgrodzie defensive, oui, Mazur offensive.
Gdy wstałem rano, stwierdziłem, że zrobię sobie fryzurę na Mazura. No i pomyślałem sobie ofensywnie, <laughs> wyjdę z domu na mecz i zjawię się, żeby zagrać sobie, pokopać z Podegrodziem. I trochę się zasmuciłem, gdyż trener mnie postawił na ławce, ale wiedziałem, że wejdę.
No a i ogółem jak się grało? Pięknie przygotowana płyta. Niektórzy twierdzą wręcz, że jest to sztuczna wierzchnia, chociaż jest naturalna. Jak ocenicie pracę naszych greenkeeperów, panowie?
Te? Greenkeeper very good. Very good, I feel good. Je que c'est le kiełbasa, I feel good. Green.
Czuję wielki głód, ale że macie dobra kiełbasa, dobrą kiełbasę i szubryt i zaspokoję swój głód i później na piwko, tak?
Oui. Szubryt? Oui. Oui.
Cygaretę, tak.
Cigarette.
Oui, oui.
Je que le me ferai la savoir penalty. Oui. Savoir. Sophocles. Bad green Sophocles. Oui.
Wczoraj, gdy wychodziłem z klubu Sofokles, kolega mnie zawołał jeszcze, żebym szczelił kielicha, więc cofnąłem się, no i łys. Jednego.
Je ne popolepa, powiedz nam, czy myślisz, że kolejne transfery z waszego kraju są możliwe w naszym klubie?
Nie.
Jakieś problemy na łączu. Oui, oui, good.
Ça va le français, je que le savoir. Makelele Claude, Toulalan, Lizarazu, Lilia Tura, Fabien Barthez.
Ce concept, savoir, la pasique, Greenkeep.
Mam stały kontakt na Facebooku z zawodnikami z Francji, takimi jak wymienił, już nie będę się powtarzał, ale niestety oni są już starzy, niedługo umrą, także chyba nie będziemy ich ściągać.
Powiedz mi, jak ogółem podoba Ci się w naszym kraju? Powiedz mi, jaką jadłeś najlepszą i najgorszą potrawę?
Potrawka chicken. Chicken potrawka. Very, yes, savoir potrawka chicken. Very good. Le président obéissance à moi and Kandel volet Mohamed Kandel Baran. Baran. Oui, que savoir am Baran. A prezes Kwame Mariam Bruna.
No tak jak wspomniał, lubi z drobiu, lubi wrony smażyć, bo no drób, tak to ptak, tak? No a z takich bardziej orientalnych potraw baran, sutki z barana zwłaszcza.
Good.
Good, thank you very much for interview and good luck in the next game.
Bonjour madame, je m'appelle Mathieu. Finito?
Finito.
Comme ça, savoir, merci beaucoup.